Witajcie! Witajcie! Bóg zapłać za te brawecka. Witajcie we Warszawie, w środku Europy. King Kongi, rekiny, spanerzy, widziałem fury, jasny pieron. To się nie chce wierzyć. Małżonka swoim, małżonek swoim autem. Nie ma gdzie postawić tu. Pierony jasne. A propos, powiedzcie mi, co robią te pierony jasne. Ten. Tam gdzieś będzie wiejsko. Tam, tam. Jezu, jaki to cud, że nie tam, bo by było nawoz, jakbym się darł. Cholery jasne za nasze pieniądze, co robią. I to z każdziusieńkiej strony. Całe życie babunia nasza godo. Wyprawiają cuda z prawej, z lewej, ze środka, spod spodu, z wierzchu. Jeden na drugiego zganio. Tu pisiory, tu platformiarze, tu pesele, tu lewarki. No ta patrzy młodziusieńko. Czwarty rząd. Lewarki, lewica. Jezu, jak to jest. A teraz nie śmiejcie się z nim, bo też nie wiedziała. Ale wy, drugi rząd, dziewczyny, podziękujcie Matce Bożej, że nie wiecie o kim godą. Lewica. I to teraz już niedawno 2, 2, 3, 3, koma przecinek mieli. Już fut, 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 fut. Jak pani na przyrodzie zapyta lewica, nie wstydź się, że nie wisz. Tury były, wyginęły. Nie lotosz wokół Warszawy po Ożarowach, po Otwockach i nie szukasz. Po łąkach. Były dwa, ale jeden koma przecinek mo Władysław, Władysław, Władysław. Lider PSL-ów. To jest dopiero fenomen. Jeden koma przecinek. A żonunia z tyłu, brawo mój tygrysku. Pożrej sycki. A cię jasny pier. To cię jasny pier. Co robią? Jeden na drugiego zganio, ten się obraził na tego, ten z tamtym się nie przeprosił, ten chciał przeprosić tego, ten za granicę uciekł. Też oba na styropianie, ten se ułomał pół śpi, tu tamta śpi na kocu. Ten znalazł trzy tecki na tego, tamten na tamtego półtorej strony. Ten już swoją teckę spolił. Ten go do, że ten zrujnował Polskę, tamten go do, że zastał zrujnowano. A ten go do, że dopiero zrujnuje. Jasny piero. Pierony jasne za nasze pieniądze.
A ta bidno Polska w tej starej, tysiącletniej sukni, biało-czerwony, z zadziorami, z sporu powodów. I czeko ta bidno Polska, Matko Święta. 31 sierpnia, młodzież, 31 sierpnia, pod trzema krzyżami, uroczystości trzy, każdo inno. Pisiory gnają na jutrznie, na szósto rano, platformiarze już nie syćkie, na sumę, na jedenastkę. Żeby się nie otarły, to się czołgają pod dźwigami. A niedobitki idą na niespory na czwarto po południu. I powiem wam, Warszawiulek, Warszawiesiuniuś, trzeba tam pod te trzy krzyże pójść jeszcze milion razy z racji rangi tego, co się zrobiło. Tylko jest problem jeden. Telewizja z całego świata, twoi koledzy, King Kongu, to lotanie co roku nagrywają. I co roku puszczają w telewizorze swoim. I problem jest taki, że cały świat co roku 31 sierpnia się zastanowił, to kto to w Polsce wtedy się bił, z kim i o której godzinie. To są najważniejsze brawa w moim życiu teraz. Pierony jasne. A se wyobrażacie, jak amerykańscy żołnierze Niemcy se poradzą jak pogodynek. A gdzieś tu Szczecin, tu byli, tu. Skupcie się, bo będzie skomplikowane pytanie. Jeszcze raz powtarzam. Szczecin, Ustrzyki. Dolne. A nie, nie cudu, nie popisuj się, bo pokazałem górne teraz. Szczecin, a Amerykanie byli tu. To powiedzcie mi, nikomu nie mówcie. Jak oni byli za Szczecinem w Niemczech, to kogo i przed kim mieli bronić? Skomplikowane, nie? A teraz luzik, tu blisko, piekiełka pięknie, od samej góry tu. Czy wy se wyobrażacie? Wyobrażacie se, że opozycja go da, jak prezes pojechał z premierem i tam jeszcze trzeci, chyba z Litwy, Łotwy czy z Estonii. Pojechali do Kijowa, to wiecie, że opozycja go da, że to oni nie byli tam i no się nagrało to w kinie w Przemyślu? No, cztery brawa, czterech pisiorów na widowni. Ha, cię jasny pie. I żołnierze amerykańscy zawsze lotali samolotami. Litwa, Łotwa, Estonia, żeby nie było widać, ile tego jest. Tajemnica państwowa. I słuchajcie, 2 roki temu postanowili, że będą wracać rajdem. Bez Polski. No to wy najlepiej wiecie. Meta pierwszego etapu, eine Kolumnen Zygmunten.
Ach, porozkładali sprzęcik. I nie wypierajcie się, dziewczyny z Warszawy, wysportowani, opaleni, syćki podobno warszawianki machały gałązkami wiśni na powitanie. I oni tacy szczęśliwi, że są lubiani. I podchodzi dziadziuś, starowinka 9 dych, biduniek, z biało-czerwoną tu, wypłowiałą do bólu. I oni jak to oni, hi, sir, how are you? A on najkrótszy jak można, 80 lat na was czekałem. Brawa śmiało, France. Co robi? Se wyobrażacie, co robią? Nasza babunia go do co chcą? Ale jak tak dali będą robić co chcą, to się wszystkie kiedyś i wkurzymy i się nie domy, hej! A nie, nieźle się odzywa staro, mądro Polska warszawsko-mazowiecko. Zaimponowaliście mi teraz. Jak podniesę rękę, jak mamy gruchnąć, są uchylone drzwi, niech słyszy Warszawa. Zawał niech idzie. Se wyobrażacie? Wczoraj, nie wiem, czy się oglądały, wczoraj darła się Greczynka. Tylko nie pamiętam, czy w której telewizji. Nie pamiętam, w której. A Eurovision. Jezu, pierwszy etap, ja sobie myślę, gdzie nasza? Patrzę tu, a ona tu. Jezu. Trzeci od końca, drugi od końca. <laughs> Babcia jak płakała, mój, tak ją lubiłam, ale... Jurorzy, <laughs> jak się jasny wie. No dobra, się nie chcę denerwować. I se wyobrażacie, Greczynka, 23:54 się darła na pół Europy. Kosomos tosos, ile tosos, 600 euros. I my pogłupiały w domu wczoraj tak jak wy teraz. Na szczęście był tłumacz, że się darła, jak mam żyć za 600 euro. Wyobrażacie se? Nasza babunia, starsza pani, jak doleciała do telewizora, ty Franco chytro, ty. 600 euro i narzyko? To prawie 3 koła. A babunia jeszcze doleciała bliżej, ja mam 8 stówek renty. Jeszcze teraz musiałam kupić wnukowi kłada na komunię. Pierony jasne, co robią. Do tego pamiętajcie, specjalnie w środku Europy Warszawienie. Będzie górolsko, tatrzańsko, jamajsko, warszawsko-mazowieckie reggae o nadziei. I pamiętajcie, żeby się nie dawać. Może kiedyś jeszcze będzie lepiej. Kierowniczka produkcji mnie prosiła, żeby wam na pożegnanie powiedzieć, kiedy będzie lepiej. A ja sobie myślę, co ja jestem? Energioterapeuta? Skąd mam wiedzieć?
Wy macie o tyle dobrze, że w stolicy mieszkacie, pierony jasne, to wy już macie lepiej. I człowiek se wyobraża, jak rodzina, jak nie mieszka w Warszawie wasza, jedna, drugo, siódmo. To co, jak, co tam się dzieje, a nie pomogło, a nie daje nic, a powinien, a nie daje, a nie <laughs> chce się jasny pier. Trzymajcie się, powiem wam tylko króciuteńko. Jak mamy występy w Ameryce, to wołam ludzi troszkę bliżej i mówię, na razie siedźcie tu. Zadzwonimy, kiedy wracać. Refrenik będzie, ja się będę dziwił, co mnie tu trzyma, a wy niby, że się interesujecie, będziecie śpiewali, co cię tu trzyma. Zapamiętałeś różowy tekścik? Ready? Warszawiulek, jak tak dali będą robić, co chcą. Jak się syćkie wkurzymy, to się nie domy, hej! Grej! Ha! Można się kołysać, reggae. Ha! Do Śmiechowic wpadłem ino na godzinę. Na godzinę ino, bo to za granicą. I zostałem w Śmiechowicach dłuższą chwilę. Całe życie przyszło tkwić mi w Śmiechowicach. Byłem głupi, bo tak dołem się zaskoczyć, że przy sobie miałem ino na napiwek. A gdy bieda mi zajrzała prosto w oczy, uśmiechnąłem się i zapytałem dziewek, co mnie tu trzyma? Co mnie tu trzyma? Co mnie tu trzyma? Ino klimat i święta, ino święta i klimat. Reggae! Aktorzy by to próbowali tydzień, ale se ładnie się bawicie. Ha! Długo zwrotka, źle nie było. Źle nie było, lecz nie zawsze tak do śmichu. Czasem śmichu było więcej niż herbaty. Za pieniądze pożyczane od kolegów budowałem mały dom na duże raty. Gdy mnie pytasz, kiedy skończy się ta chwila, gdy mnie pytasz, kiedy znowu cię odwiedzę, ty chcesz wiedzieć, a ja nie wiem, co odpowiedzieć, a ja nie wiem, co ci, chłopie, odpowiedzieć. Co mnie tu trzyma? Co mnie tu trzyma? Co mnie tu Trzyma. Ino klimat i święta. Uwaga! Ha! Co cię tu trzyma? Ino klimat i święta. Chyba ino dziewczęta. Hej! Trzymajcie się, może jeszcze kiedyś będzie lepiej. Nie musiałem się już dawno tak nisko ukłonić i coś chrupnął. Dziękuję Państwu bardzo. Dziękuję, dziękuję bardzo. Jestem dumny, że tu jestem. Dziękuję. Do zobaczenia kiedyś. Dziękuję bardzo.